Ekstra! Lodowa laska i ognista dziewczyna. Wow, zaraz mnie rozszarpią!
Puszczaj, jest mój! Nie, bo mój!
Gorąco mi i zimno jednocześnie. Przestańcie, dość tego! Nie dam już rady!
Ach, uroczy, prawda? Fajna ta impreza, co? No, świetnie się bawię.
Kocham tę nutkę! Parkiet należy do mnie.
O nie! Wylałam na siebie sok! Będzie plama! A to moja ulubiona koszulka! Jak mogłeś zniszczyć mi bluzkę? O, nie, Ewa, spokojnie, musisz ochłonąć. Trzeba ją jakoś powstrzymać. Zaraz, co jest? Dlaczego nie mogę się ruszyć? Ej, zamroziłaś mnie! Uff, kryzys zażegnany. Uciekaj, zanim się rozpuści. Dobra, problem z głowy. I wiem, jak rozwiązać ten drugi. Oto koszulka z plamą. Wysypię na nią kostki lodu. Muszę zakryć nimi całą plamę. Tak będzie idealnie. Lód rozłożony. Teraz biorę barwnik do tkanin i rozsypuję go po kostkach lodu. Trochę tu, inny kolor tam. Uwielbia czerwony, żółty i pomarańczowy. Kiedy lód się roztopi, barwnik wniknie w bluzkę. Gdyby Ewa nie była zamrożona, na pewno by pomogła. Gotowe! Kostki zniknęły, a kolory pozostały. Tak wygląda wspaniale. Pora ją odmrozić. Kate, dlaczego mi to zrobiłaś? Zaraz, gdzie ta plama? Teraz wygląda znacznie lepiej. Kochana jesteś, dziękuję. Nie ma za co, zdrówko. Na zdrowie. Naleję trochę mleka do szklanek. Ewa, mam coś dla ciebie. Czekolada i mleko. Ekstra! Dzięki, Kate, moje ulubione połączenie. Pachnie cudownie, aż mi ślinka cieknie. Użyję trochę swoich ognistych supermocy. Skoncentruj się. Tak, udało się. Będzie znacznie lepsze. Wow, jak ty to zrobiłaś? Wygląda pysznie. Ech, nie to co moje. Zaraz, przecież też mamy moce. Lodowe. No dalej, nie krępujcie się. Tada! To... jest zamrożone. Au! Za twarde. Nie da się tego ugryźć.
Przykro mi, Kate. Najwyraźniej to ogień idzie w parze z jedzeniem. Ale poradzisz sobie bez moich mocy. Od tego jest mikrofalówka. Zaczekaj chwilę, to zobaczysz. Patrz, gotowe! Pianka zrobiła się większa, tak jak chciałaś. Proszę, kochana, smacznego. Wow, ale to będzie pyszne! O, mięciutkie, super! Smakuje cudownie! Chwila, skoro w mikrofali wszystko robi się większe, to może z telefonem też się uda. No dalej, rośnij jak na drożdżach. Kate, nie! To kiepski pomysł! <coughs> Wow, co się stało? Nie wierzę, że to zrobiła. Lepiej schowam swój telefon. Dobra, zaczynamy rysowanie. Spinki na miejscu, wyglądam bosko. Pasują mi te loki? Może lepiej je wyprostuję? Podgrzeję tylko palce. Voila, prościutkie. Może jednak wrócimy do kręconych. Dobrze, że mam supermoce. Owinę włosy wokół palców i zacznę podgrzewać. Gotowe, znów mam loki. To była dobra decyzja. Co jeszcze? Biżuteria! Znów użyję swoich mocy. Ale świetna bransoletka! Okej, nadgarstek ubrany. Co teraz? Naszyjnik oczywiście! He? Nie wyszło. Jeszcze raz. Ach, nic z tego. Co jest z tymi palcami? Wciąż nic. Wkurzyłam się. Uspokój się i znajdź naszyjnik. Spójrzmy no. Coś tam widzę na kanapie. Łańcuszek! Kate, siedzisz na mojej biżuterii. Kate! Och, sorka, nie wiedziałam. Nic dziwnego, że mi nie wychodziło. Zgniotłaś go. To był mój ulubiony łańcuszek. Dawaj tą kredkę, pokażę ci. Zaraz. Chyba mam pomysł. Naprawię ten naszyjnik. Wezmę tylko kredkę i nożyk. Zaczynam ścierać kredkę. Patrzcie na te ścinki, słodkie, co? Użyłam czerwonego, pomarańczowego i żółtego. Teraz wkładam na blaszkę i do piekarnika. Spójrzcie, wosk się roztopił.
Teraz nałożę na niego taką szklaną błyskotkę. Idealna! O tak, wygląda znakomicie. Ale ognisty. Pasuje mi. O, mogę zobaczyć? Nie, nie możesz. Wow, ogarnij się, Ewa. Tak sobie chodzę po korytarzu. Nic wielkiego. Och, tu jest. Ale przystojny, nie mogę mu się oprzeć. Mogłabym tak cały dzień. Ups, lepiej to wyczyszczę. Oddech świeży? Dobra, włosy i ciuchy też spoko. Jeszcze tylko błyszczyk na usta. Muszę wyglądać ponętnie. Jak je zobaczy, będzie chciał mnie pocałować. Okej, dasz radę. Bądź dzielna. Jeszcze zadziorne zarzucenie włosami. O tak, w przód i w tył. Perfekcyjnie. O nie, przykleiły się do błyszczyka.
<laughs> Kate urosły włosy na twarzy. Patrz, wygląda, jakby miała brodę.
O nie, to był jednak błąd. Przewinmy trochę. Nawet o tym nie myśl, bo pożałujesz. Muszę wymyślić coś innego. Już wiem. Przybywajcie supermoce. Gotowe. Kostka lodu świetnie się sprawdzi. Potrę nią usta jak zwykłym błyszczykiem. I nic się nie przyklei. Wracamy do klasy. I zarzucamy włosami.
Wow, wygląda wspaniale! Mam ochotę ją pocałować. Idzie tu.
Hej!
No hej. Miło mi.
Tak, dzwonek! Kate, obudź się, przerwa! O Boże, spójrz tylko! O nie! Zostawiłam makijaż na zeszycie. Pokaż lusterko. Źle to wygląda. Muszę to jakoś naprawić. Pomogę ci. Na pewno coś wymyślimy. Mam genialny pomysł. Kate, zaczekaj. Pozbędę się tych kredek i wleję trochę wody. Będzie ekstra, zobaczysz. O, podgrzewasz wodę supermocami. Fajnie. I wkładam kredki z powrotem. Przypatrz się. Widzisz? Rysiki miękną i rozszerzają się. Chyba wystarczy, wyciągnę je. O tak, wyglądają nieźle. Pora na makijaż. Dajesz, ufam ci totalnie.
Dobrze, dodam trochę ekstrawaganckiej czerwieni. W sumie to użyję kilku kolorów. Miękkie kredki sprawdzają się świetnie. O, wyglądasz pięknie, jak lodowa tęcza. Wow, masz rację! Wyszło cudownie. Kto by pomyślał, że z tęczą mi do twarzy. Dziękuję. Nie ma to jak przyjaciółka.
Wolelibyście mieć lodowe czy ogniste moce? Dajcie znać w komentarzach. Podzielcie się tym filmikiem ze znajomymi i subskrybujcie kanał 123go School na YouTubie, jeśli macie ochotę na więcej.